W dzisiejszym filmiku przedstawię moją hodowlę królików. To jest samiczka. Dzisiaj świeżo dościeliłem słomy. Obornik wywalam co 2 tygodnie. Zmiana ściółki co 2 tygodnie. Akurat i wtedy dościelam co tydzień. Więc nie jest źle. Samiczka bardzo fajna. Od znanego polskiego hodowcy. Część królików mam w środku, część mam na zewnątrz. Wszystkich klatek nie mam w środku. Ona akurat jest na zewnątrz. Jak będzie kryta w przyszłym roku, to wtedy pójdzie do środka. A tak mam ją na zewnątrz. Tutaj tak mogę pokazać, to są dwie samiczki TB młode. Tutaj jest kolejna samiczka. To jest samiczka. O, otworzę tak drzwi. To samiczka jest już gotowa do krycia, ale nie mam klatek tyle w środku, dlatego jej nie kryję. Będziemy ją kryli dopiero gdzieś tak, myślę, może grudzień, połowa grudnia, coś takiego. Teraz pokażę samczyka. Samczyk wcina słomę. To oczywiście ma karmidełko. To nie jest źle. Teraz troszeczkę częściej wrzucam te filmiki, żeby pokazać tą hodowlę, jak się rozwija, co tu się dzieje. Tu jest samczyk TB. Tutaj samiczka. Moja hodowla w tym momencie około 40 sztuk będzie miała. No dopiero zaczynam w dwóch rasach. Belgijski olbrzym szary. No i króliki TB hoduję też. TB mamy troszeczkę więcej, ale nieźle. Zamykamy. Tutaj teraz pokażę następnego samczyka. Tu samczyk TB. Dzisiaj śnieg pada. Taka aura zimowa dzisiaj. O. Ten akurat ma takie kafle. Tu samiczka, tak, o. Następna samiczka.
Teraz jeszcze hodowlę zasilimy samcem, też od znanego hodowcy. Wrzucimy pewnie jakiś filmik. Wydaje mi się tak, że w listopadzie, początek grudnia odwiedzimy tego hodowcę. W dzisiejszym filmiku to na tyle. Do zobaczenia. Proszę o więcej komentarzy, o lajkowanie. No i to na tyle.